I teraz popatrzmy, jedziemy Waltera Janke, będziemy zawracać na Wyszyńskiego w najbliższym możliwym miejscu. Śmiało, śmiało. Tak. Dokładnie. Popatrzmy, najbliższe możliwe miejsce, czyli to skrzyżowanie nie. Popatrzmy, teraz mamy żółty sygnał pulsujący. Rozglądamy się, bo jak tramwaj nadjeżdża, to zmieni się na czerwone. Popatrzmy, mamy pasy 2 do skrętu w lewo, ale skoro zawracamy lewy skrajny, tak, tak zajął. Popatrzmy tam daleko. Mają czerwony sygnał, czyli nikt nie będzie nadjeżdżał na razie. Pierwszy skręt w lewo na lewy, tak. Jeszcze raz zerknijmy, co z prawej się dzieje. I drugi skręt w lewo na lewy, tak. I teraz popatrzmy w prawe lustereczko, tak. I na dwa razy. Popatrzmy, są ciągłe linie. Rozglądamy się, co z tramwajami, tak. I popatrzmy, tak, i tak. Dokładnie ustępujemy pieszym, tak to tutaj będzie wyglądało, tak? Po zmianach bardzo trudny manewr, jeżeli będzie do wykonania, tak? No i będziemy skręcać w prawo, tak,
Zostaje.
tak, dokładnie, bardzo ładnie.